Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Forda Mustanga Eleanor z filmu 60 sekund z kolekcji Eaglemoss. Jeśli chcecie tak jak ja złożyć tego wyjątkowego Mustanga, możecie to zrobić, zamawiając prenumeratę z linku podanego w opisie filmu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 34 zestaw z 9 numeru kolekcji, a potem złożymy sobie tylną prawą tarczę hamulcową i amortyzator. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Zestaw 34 zawiera zewnętrzną część tarczy hamulcowej, plastikowa. Wewnętrzna część tarczy hamulcowej, też plastikowa. Tłok amortyzatora, plastikowy. Cylinder amortyzatora, plastikowy. Uchwyt amortyzatora, plastikowy. Prawy zacisk hamulcowy, plastikowy. Jedna szpilka metalowa i dwa zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie cylinder amortyzatora, bierzemy sobie uchwyt amortyzatora oraz szpilkę i musimy w tym pierwszym kroku je ze sobą połączyć. Nie wiem, czy pamiętacie, ale parę odcinków temu nieco się męczyłem z tym. Zobaczymy, jak to będzie tym razem, tak? Bo właśnie wsadziłem w ten sposób. To nie ma znaczenia, w którą stronę wsadzicie, bo to jest i tak symetryczne. I tu się robi otworek i w ten otwór właśnie musimy wsadzić tą malutką szpileczkę, która wcale tak chętnie tam nie chciała wtedy wchodzić. I największym jej problemem jest to, że jest malutka, krótka. No i zobaczmy, co teraz. Dobra, jedyne to, z czym jest problem, to właśnie przeciśnięcie tutaj przez te zgrubienie. To zgrubienie. Ono jest chyba trochę zbyt chropowate na ten otwór i dlatego to nie wychodzi. Dobra. O, już leciutko weszło. 1 mm. To dobry znak. O, ale dalej. O, no nie, dobrze, wchodzi. Wchodzi sobie powolutku. Przeciska się. Róbmy dalej. Ech, no teraz już jest gorzej. Ok, zrobię to trochę używając stołu jako zaparcia, tak jak ostatnio. I teraz mocno. O, jeszcze jeden docisk. Aj, złamałem stół. Nie. No i już prawie jest wciśnięte. Został 1 mm, więc próbujemy. Ostatnia próba. Czy ostatnia? Mam nadzieję, że ostatnia i potem już będzie zrobione. No nie chcę wleźć. Przydałoby się coś jak to. Z płaską końcówką. I teraz. No jaki ciul. A ja naprawdę mocno to już dociskam.
No okej, w końcu wlazło. No, więc zakończyliśmy krok pierwszy i w kroku drugim bierzemy sobie podwozie i teraz ten nasz uchwyt amortyzatora, on jest taki, jak widzicie, lekko pochylony. To właśnie tym pochyleniem w stronę środka samochodu. Cyk, pasuje. Ok, siedzi. W trzecim kroku bierzemy śrubkę PS05, jedną, odwracamy model i przykręcamy. Co mi dzisiaj tak lecą te śrubki? <clears throat> Odwracamy model, tu przytrzymujemy palcem i przykręcamy. Siedzi sobie tak jak trzeba? Siedzi. Ok, super. W czwartym kroku bierzemy tłok amortyzatora i z jednej strony wkładamy go właśnie tutaj do cylindra, a z drugiej strony on musi tutaj przylegać, o, i mi wypadł, do środkowego uchwytu resora piórowego, tak? Czyli tutaj, tak jak widać. <clears throat> I to jest nasz krok czwarty. W piątym kroku, to oczywiście sobie opadnie, <laughs> w piątym kroku bierzemy śrubkę PS08, taką z kołnierzem i przykręcamy nasz amortyzator do uchwytu resora piórowego. Ok, chyba działa. Mocniej już nie trzeba. Bardzo dobrze. Ok. W szóstym kroku, i co już ustaliliśmy, tutaj kolejność jest troszeczkę popsuta, bo według instrukcji <clears throat> powinniśmy złączyć, one się niczym nie łączą, jakby, żeby przylegały do siebie zewnętrzna z wewnętrzną i też totalnie luźno je tutaj przyczepić tym zaciskiem i to nic nie daje, bo prawda jest taka, że powinniśmy najpierw na piastę nałożyć wewnętrzną część tarczy hamulcowej, która ma na sobie właśnie takie sworznie, które pasują tutaj do tych, o, może tu, o, do tych otworów. I działa. Teraz na to nakładamy zewnętrzną część tarczy hamulcowej i teraz tutaj mamy, tak dla przypomnienia, w tym miejscu jest otwór, gdzie włożymy tutaj zacisk hamulcowy, te ząbki. I właśnie teraz to zrobię. I dopiero teraz to wszystko jest ze sobą połączone, więc nie wiem dlaczego w ten sposób to tak pokazali w tej instrukcji. To jest bez sensu totalnie. To ciśnięte tylko dotąd, dotąd. Dobra, do pierwszego ząbka. I kółko się będzie kręciło. No. I to wszystko.
To tyle. Tak właśnie się prezentuje lewa tylna tarcza hamulcowa i amortyzator przymocowane do podwozia. Stety albo niestety, wszystko jest tak samo jak z lewej strony. Również też błąd w instrukcji. Też tam chcą, żebyśmy najpierw zmontowali tarczę, a potem ją zamontowali do podwozia, gdzie to trzeba zrobić troszeczkę w innej kolejności, ale oczywiście wszystko macie na filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie.
O, w następnym odcinku złożymy sobie prawe tylne koło, część pierwsza.
Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał. A ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!